Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale CzasToPieniądz, czyli kanale, na którym uczę szeroko pojętego zarabiania w internecie nie tylko. I w dzisiejszym odcinku pokażę Wam ciekawy sposób na zarabianie pasywne. Zarabianie pasywne polega na tym, że wykonujemy jakąś pracę raz, a potem zarabiamy sobie przez dłuższy czas na podstawie tego, że kiedyś no po prostu sobie coś stworzyliśmy lub wykonaliśmy jakąś inną pracę lub usługę. I w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak będziecie mogli stworzyć swoje takie proste zeszyciki, notebooki, pamiętniki, książki typu low effort, czyli takie, no, gdzie też no, nie piszemy za dużo jakiejś opowieści i tak dalej. Jest to zwykły jakiś zeszyt, my tylko i wyłącznie zazwyczaj musimy sobie stworzyć jakąś ładną okładkę. Jeżeli przygotujemy taki produkt i on będzie ładnie wyglądał, to też będziemy mogli sobie na tym długo zarabiać, jeżeli ktoś od nas to kupi. Ale tak samo tutaj no, nie będziemy musieli stworzyć swojego własnego sklepu internetowego, nie będziemy musieli gdzieś tam mieć jakiejś tam zaawansowanej produkcji, tylko wykorzystamy do tego taki dosyć popularny serwis, a mianowicie Amazon. No i więc bez przedłużenia przechodzimy sobie do ekranu mojego komputera, już Wam tłumaczę, o co chodzi. Jeżeli chodzi o Amazon, no to jest to dosyć popularna platforma, gdzie właśnie można sobie kupować różne rzeczy, ale jest też coś takiego jak właśnie Amazon K D P. I tutaj ja do tego wrócę za chwilę, ponieważ tak w skrócie my możemy sobie tutaj stworzyć konto w zupełności za darmo. Możemy tutaj wgrywać takie nasze specjalne proste książki, zeszyciki i tak dalej. I my możemy wystawiać potem sobie te produkty właśnie na tej platformie, nie ponosząc przy tym dodatkowych kosztów. O ile oczywiście ktoś, jakiś klient od nas kupi ten produkt, to dopiero wtedy Amazon będzie go drukował, następnie wyśle on te produkty do klienta, a my dzięki temu też będziemy mogli zarabiać, oczywiście odliczając sobie tę dodatkową prowizję od Amazona oraz też za te koszty wyprodukowania tej książki, jakiejś tam prostej książeczki, no bo też nie ukrywając, no za takie coś też będzie trzeba zapłacić, jeżeli chodzi o koszt przygotowania tego. No i dla przykładu takich dosyć prostych rzeczy, no to mogą to być na przykład kolorowanki. Tutaj one są bardziej zaawansowane, no bo oczywiście trzeba w każdą stronę jakąś tam kolorowanką tutaj zamieścić, ale też są inne rzeczy. Tutaj ja sobie też ostatnio wyszukiwałem na przykład zeszyt do matematyki. Jest to dosyć prosta sytuacja, gdzie logiczne jest to, że tylko okładka będzie w jakimś tam fajnym stylu. No tutaj na przykład są też jakieś takie inne okładki, bardziej jeżeli chodzi o takie zaawansowane. Czasami też są po prostu takie zwykłe w jakieś tam wzorki właśnie przygotowane te okładki. Tutaj na przykład też jest coś od matematyki lub też ewentualnie można sobie skorzystać z jakiegoś dziennika, czy nawet no tutaj pamiętnika. Jak sobie wpiszemy na przykład journal, to zobaczymy sobie tutaj, jeżeli chodzi o jakieś takie popularne rzeczy, nawet one nie mają <laughs> zbytnio zbyt dużej ilości tych okładek, ale też dla przykładu jeszcze mogę Wam pokazać planery, więc jest tego naprawdę sporo, jeżeli chodzi o wybór. Tutaj w tym momencie te planery też nie są jakieś takie zaawansowane, I właśnie teraz myślę, że bez przedłużenia pokażę Wam takie specjalne narzędzie, które pozwoli nam właśnie po pierwsze wyszukiwać sobie dosyć fajnych sprzedawców, przygotowywać sobie keywordy, czyli te słowa kluczowe oraz też no, sobie stworzyć swoją własną prostą książeczkę. No i teraz tak, narzędzie, o którym dzisiaj będę Wam opowiadał, jest to BookBolt. Ja już sobie tutaj też założyłem konto i tak samo link do tej strony znajdziecie w opisie. Tutaj mamy też wszystkie takie proste poradniki, są one oczywiście po angielsku, dotyczące każdej z tej sekcji. Ja w dzisiejszym odcinku też nie zdążę omówić Wam tego wszystkiego, ale też pokażę takie najważniejsze rzeczy. Dla przykładu, jeżeli ktoś z nas nie ma pomysłu na przykład, co będziemy chcieli tworzyć, możemy sobie przejść właśnie w zakładkę Cloud i tutaj pokażą nam właśnie te statystyki z jakichś takich top stu najlepszych bestsellerów, jeżeli chodzi o jakieś tam różne kategorie. Dla przykładu możemy sobie też wybrać jakąś tam inną kategorię typu Activity Book, czyli prawdopodobnie książka dotycząca jakiejś aktywności. Nie wybieramy sobie żadnych keywordów i w tym momencie gdzieś tam wyszukujemy się jakieś takie popularne właśnie książeczki. Tutaj też jeżeli chodzi o taką dodatkową sytuację, możemy też zobaczyć właśnie, ile miesięcznie gdzieś tam ci ludzie generują sobie właśnie z tych sprzedaży i dla przykładu taka prosta książeczka, no jeżeli chodzi o takie szacunkowe właśnie sprzedaże, gdzieś tam w okolicach ośmiuset sprzedaży właśnie tutaj wygenerowała, więc ktoś stworzył sobie tą książeczkę jakiś dłuższy czas temu, w dwa tysiące siedemnastym roku. Też możemy sobie szybko zobaczyć coś innego, na przykład kalendarz też jest dosyć prostą rzeczą do zrobienia, też nie wybierałem to z jakimiś keywordami i tutaj jest na przykład jakiś pocket kalendar nawet na dwa tysiące dwudziesty szósty i dwa tysiące dwudziesty siódmy rok. No i tutaj też oczywiście można zobaczyć, ile mamy tych sprzedaży. Możemy sobie też gdzieś tam wejść generalnie w tą zakładkę, jeżeli chodzi o ten produkt. No i tutaj no nie ma nic skomplikowanego, tutaj są po prostu takie no niedatowane dodatkowe rzeczy do wpisania i tutaj widać, że oni no dosyć dużo jakichś tam dodatkowych rzeczy w sumie przygotowali. No i w tym wypadku teraz, no jeżeli ktoś z Was już ma taki pomysł, ja dla przykładu sobie stworzę bardzo prostą książeczkę, może to być właśnie jakiś zeszyt do matematyki, notebook, możemy sobie wpisać na przykład English. Jeżeli chodzi o to sortowanie, to akurat w tym wypadku to troszeczkę nie zakumało, o co mi chodzi, no ale tutaj też na przykład się wyświetlają jakieś takie proste przykłady, mogę sobie tutaj szybko wejść, zobaczymy, co tutaj jest dokładnie. Też no nie ma tu nic skomplikowanego, po prostu zwykła książeczka z jakimiś liniami i można sobie tutaj coś po prostu ręcznie wpisywać. Ale tak jak mówiłem, na przykład wybierzemy sobie, jeżeli chodzi o naszą niszę, nie skorzystamy sobie z planera, tylko na przykład właśnie ta matematyka, mathematics, coś takiego, ten notebook może być ok. I my jedyne, co wtedy musimy zrobić, to stworzyć sobie jakąś tam ciekawą właśnie okładkę. Oczywiście, jeżeli ktoś z Was chce sobie szukać jakiegoś bardziej zaawansowanego produktu, no to właśnie za pomocą tego clouda można sobie to wyszukać. No i teraz tak, jak za pomocą tego BookBolta stworzyć swoją własną książeczkę? Tutaj, jeżeli chodzi o ten ekran, ja muszę Wam to troszeczkę przesunąć i tutaj w tej zakładce właśnie Research musimy sobie wybrać opcję Create. Zaraz, jeżeli sobie naciśniemy ten BookBolt Studio, zobaczcie, w tym wypadku już jesteśmy w takim specjalnym kreatorze. Jak on się nam tylko załaduje, to zobaczcie, niestety mi się załadował ten pusty projekt, bo już sobie z tego kiedyś korzystałem, więc muszę jeszcze raz wybrać sobie ten projekt, nowy projekt i tutaj mamy te wszystkie opcje.
Dla przykładu właśnie są tutaj różne takie formy, jeżeli chodzi o te książki. Ja wybieram sobie po prostu paperback, cover and interior, bo my z tego będziemy głównie korzystać. I teraz możemy sobie tutaj stworzyć nazwę tego projektu. Teraz jeżeli chodzi o ten rozmiar, no to wybieramy sobie ten domyślny dla takich mniejszych książeczek i w tym wypadku jeszcze możemy sobie wybrać, ile może być stron. Ja dla przykładu wybiorę sobie mniejszy ten notebook, no na przykład osiemdziesiąt, tutaj jest obojętnie, co wybierzecie. W tym wypadku to też od Was będzie zależało, ile chcecie sobie tych stron i wybieramy sobie po prostu opcję Create Project i teraz będzie tutaj więcej informacji. Po pierwsze, mamy tutaj tą zwykłą template'kę, jeżeli chodzi o to, że tutaj będzie nasz właśnie przód tej naszej strony, tutaj będzie ten tył oraz będzie taki specjalny kod właśnie jeżeli chodzi o ten Amazon, więc tutaj też musi być zazwyczaj miejsce. I o co chodzi z tym barcodem? Ogólnie tutaj na przykład, jeżeli chodzi o ten produkt, zobaczcie, na tym zdjęciu jest też jakaś taka prosta okładka i tutaj z tyłu jest ten taki specjalny kodzik, który generuje nam Amazon, więc trzeba to też brać pod uwagę, żeby przykładowo taki prosty notebook i tak dalej, no tutaj w tym wypadku to jest w ogóle sam jeden kolor zwykły, ale też jeżeli chodzi o jakieś takie proste książeczki, no to wybierzemy sobie jakąś inną niszę, przykładowo kolorowanka dla dzieciaków, jeżeli chodzi o jakieś tam proste rzeczy, no to też tutaj jeżeli jest więcej jakichś tam dodatkowych właśnie z tyłu rzeczy, no to trzeba pamiętać właśnie, żeby ten barcode nam nie przeszkadzał i to jest taki dodatkowy szczegół, jeżeli chodzi o to. No i teraz tak, my właśnie tutaj możemy sobie stworzyć ręcznie różne rzeczy. Teraz jeżeli chodzi też o te ustawienia, zobaczcie, że tutaj możemy sobie właśnie wybrać tą opcję, żeby usunąć sobie tego template'a, no jeżeli chodzi o te wszystkie takie poradniki. No bo jeżeli już przeczytaliśmy, że to, co będzie zamieszczone tutaj w tej białej powierzchni, będzie brane pod uwagę, jeżeli chodzi o ten druk, no to możemy sobie wybrać opcję właśnie, żeby schować sobie te hide cover templates, żeby tych napisów już nie było widać. I teraz tak, jeżeli ktoś z Was jest leniwy, a na przykład ja jestem leniwy, mogę sobie w ogóle skorzystać z gotowych właśnie tutaj takich dodatkowych zdjęć. I tutaj, no ja dla przykładu mogę sobie gdzieś tam wpisać za pomocą właśnie takiego Pixabaya różne zdjęcia, które mnie interesują. No i tak samo te zdjęcia możemy sobie wykorzystywać w naszych pracach i tutaj też mamy do tego licencję, więc dla przykładu wybiorę sobie jakieś takie proste zdjęcie i zobaczcie, że ja też mogę sobie to zwiększyć. Tutaj akurat no nie będzie to jakaś idealna grafika, ale też mógłbym sobie teoretycznie to przesunąć, tylko że nie w ten sposób, bo to brzydko wygląda. Dajmy sobie tutaj z tym shiftem albo tutaj niżej. No i też mamy jakiś taki prosty template do naszego zeszytu. Ja dla przykładu wybiorę sobie jakąś inną opcję z tych zdjęć. Też możemy oczywiście sobie wgrywać te zdjęcia. Ja tutaj teraz przez to, że też dodałem sobie na przykład to zdjęcie, no to mam tutaj ogólnie dostępne je, ale też jeżeli byśmy sobie wpisali na przykład na Pixabayu jakiś taki prosty gradient, gradient, to nam też na przykład to wyskoczy. Teraz możemy sobie przeszukiwać jakieś takie ciekawe grafiki. Ja dla przykładu mógłbym sobie skorzystać z takiego prostego gradientu, z tego względu, że musimy sobie zrobić jakiś taki prosty zeszycik na szybko. No i teraz przesuwając sobie właśnie to zdjęcie tutaj na podstawie, proszę bardzo, naszego obszaru roboczego, my w tym momencie mamy no, taki dosyć prosty przykład. Możemy sobie też jeszcze dodać jakiś taki napis. No tutaj ja nie będę za dużo właśnie kombinował. Dajemy sobie ten heading i na przykład właśnie po angielsku wpiszemy sobie Mathematics. Oczywiście tutaj teraz trzeba zmienić ogólnie ten kolor na przykład na biały, żeby to było bardziej widoczne. No i tutaj też oczywiście trzeba wybrać sobie jakąś lepszą czcionkę. Możemy też zobaczyć z ciekawości, jak tutaj to wygląda. Math Notebook for Kids. Tutaj też są takie jakieś rzeczy. To możemy to nazwać w sumie Math Notebook, żeby to było jakoś tak lepiej rozpoznawalne. Dzięki temu, że zrobiliśmy sobie taką szybką analizę konkurencji, też się czegoś nauczyliśmy, jak to wygląda na tym rynku. Więc przechodząc sobie tutaj, oczywiście wpiszemy sobie Math Notebook. Możemy to też zrobić właśnie tutaj podwójnie, czyli tutaj jeżeli chodzi o tą czcionkę Math, dajmy sobie tutaj szybko Notebook. Możemy sobie tutaj jeszcze wybrać jakąś inną czcionkę, która może być lepsza, jeżeli chodzi o właśnie ten nasz design. Ja niestety też się na tym nie za bardzo znam, więc ogólnie jeżeli ktoś z Was jest lepszym grafikiem, no bo ja teraz no niestety nie jestem jakimś tam profesjonalistą, ale tak szczerze to wygląda dosyć brzydko, więc dajcie mi sekundę i ja też pomyślę nad lepszym designem. No i co, w tym wypadku już to się wydaje troszeczkę lepsze, no nie jest to jakiś tam idealny zeszycik i tak dalej, ale też nie poświęciłem zbyt dużo czasu. No jest troszeczkę zainspirowany tym, co właśnie widzieliśmy sobie tutaj. No i w tym wypadku, jeżeli chodzi o to, możemy sobie przejść dalej, czyli wykonanie sobie tych specjalnych stron. I teraz, żeby sobie tutaj dodać jakiś template, możemy sobie wejść tutaj w tą zakładkę i zobaczcie, że tutaj ogólnie do matematyki raczej potrzebujemy sobie zwykłych kratek. Mamy tutaj zwykłe linie, są tutaj jeszcze takie specjalne crosswordy i tak dalej, więc jest tutaj sobie w czym wybierać. Możemy sobie też dzięki temu tworzyć takie specjalne planery i tak dalej, ale my przez to, że sobie tworzymy zwykły, prosty zeszycik, to właśnie w hashtag notebook możemy sobie zobaczyć, jak to wygląda. No i my możemy sobie wybrać tą domyślną kratkę. Dla przykładu tutaj, jeżeli chodzi o takie podstawowe, no to może być to ten na jeden centymetr. I teraz wybieramy sobie oczywiście wszystkie strony, które chcemy, żeby oczywiście były w ten sposób właśnie tutaj przydzielone. Dlatego teraz wystarczy sobie kliknąć Select All i oczywiście deselektować sobie to miejsce. No i teraz jeżeli my sobie przejdziemy tutaj do tych opcji, no to proszę bardzo, można sobie jeszcze wybrać ten kolor linii, dokładne te właśnie wymiary, ale my damy sobie to domyślne. I teraz przejdziemy sobie tutaj, to zobaczcie, że też nam się taka prosta kratka zrobiła. Oczywiście to nie jest tak idealnie, jeżeli chodzi o taki zeszyt, bo jeszcze w teorii można byłoby dodać marginesy lub też ewentualnie właśnie zmniejszyć sobie tą ilość tych kratek. I dlatego teraz też można sobie tutaj wejść, jeżeli chodzi o edycję. Dla przykładu teraz możemy sobie cofnąć, wybrać sobie inny wariant, na przykład na te mniejsze kratki. Jeżeli chodzi o te cztery na cztery, myślę, że to będzie jeszcze wyglądało spoko. I znowu wybierzemy sobie wszystkie strony, deselektujemy sobie to miejsce. Przechodząc sobie dalej do tych opcji, mamy tutaj tak samo te linie konkretne. Wybieramy sobie też do tego paper edges, żeby też te kratki były do samego końca i przyciskając sobie submit, teraz zobaczymy, jak to wygląda. Już zdecydowanie lepiej i teraz też po prostu będzie to taki typowy zeszyt w kratkę. Dlatego teraz jedyne, co nam pozostaje, już sobie stworzyliśmy taki prosty template'ik zeszyciku. On oczywiście Według mnie mógłby być do poprawy. Lepszą czcionkę tutaj dodać, troszeczkę zmienić sobie na przykład ten kwadracik, ale w ramach takiego testu może być. I teraz wystarczy sobie przejść w tą zakładkę Download i wybieramy sobie teraz ten przycisk Current Project cmyk i po prostu poczekamy sobie, aż nam się to wszystko pobierze. W tym wypadku podczas pobierania możemy sobie już założyć konto na Amazon K D P. Teraz tak samo rejestracja jest bardzo prosta. Wybieramy sobie ten przycisk Join K D P. Musimy wpisać swoje imię, e-mail, hasło. Następnie trzeba wypełnić więcej danych dotyczących właśnie tutaj weryfikacji naszego konta. Jeżeli chodzi o metodę płatności i tak dalej, byśmy sobie przeszli tutaj. Ja teraz tego osobiście nie będę robił, ale tutaj właśnie w tej zakładce Create możemy sobie wejść i już Wam pokazuję. Wybieramy sobie ten paperback, ponieważ to jest popularna właśnie książeczka, którą sobie wybieramy. Możemy sobie wybrać język, oczywiście będzie to język angielski. I teraz tutaj też na podstawie tej konkurencji możemy sobie stworzyć właśnie taki podobny tytuł. Gdzieś tutaj na przykład Math Notebook, jest tutaj bardzo dużo takich właśnie specjalnych właśnie informacji. Ja też wymyślę teraz swój opis, więc dajcie mi sekundę. Coś w tym stylu może być. Tak samo tutaj tej serii nie musimy dodawać. Numer edycji tak samo jest opcjonalny. Teraz w autorze możemy wpisać nasze imię, nazwisko. Może to być tak naprawdę też jakiś taki pseudonim. Dla przykładu ja sobie wpiszę C T P właśnie tutaj Books na przykład, coś w tym stylu. Jeżeli chodzi o kontrybutorów, to tutaj w tym wypadku są to osoby, które uczestniczyły w tworzeniu tej książki. No ja w tym momencie raczej no nie wykorzystywałem nikogo innego, byłem tam sam. I teraz też opis trzeba sobie stworzyć. Można też wzorować się na podstawie innych właśnie tutaj, jeżeli chodzi o jakieś pomysły. Oczywiście też nie polecam kopiować wszystkich jeden do jeden, dlatego też ja tutaj przygotowałem jakiś taki prosty opis. Następnie właśnie zaznaczamy, że my jesteśmy autorem tej książeczki, no bo my to przed chwilą dosłownie stworzyliśmy. Tutaj też można sobie zaznaczyć konkretne osoby, które mogą sobie z tego skorzystać. Dla nas tutaj akurat w tym wypadku każdy może sobie z tego korzystać. Można sobie tutaj też zaznaczyć konkretny adres naszej strony, a przez to, że my robimy sobie tą książeczkę głównie po angielsku, no to wystarczy amazon kropka com. I teraz też możemy sobie wybrać kategorię. U nas w tym wypadku to są po prostu low content books. No i teraz są keywordy, takie słowa kluczowe. Ja też mogę je sobie teraz przygotować szybko. Coś w tym stylu może być. I teraz w tym wypadku możemy sobie przejść do następnego kroku. I jak nam się to zapisze, to w tym momencie zobaczcie, musimy tutaj wgrać zaraz naszą książeczkę. Generalnie nie wykorzystujemy sobie żadnego I S B N tutaj, bo nie mamy swojego własnego, więc dajemy sobie tą opcję. Teraz musimy sobie zaznaczyć wszystkie ustawienia, które no właśnie tutaj wykorzystywaliśmy podczas tworzenia sobie tej naszej książeczki. I teraz w tym wypadku, jeżeli bym chciał sobie stworzyć nowy projekt, to te same ustawienia są tutaj, więc też można zobaczyć, że mamy ten bleed ustawiony. Mamy też oczywiście ten size na sześć na dziewięć, czyli ten domyślny, więc też trzeba to wszystko ustalić, jeżeli chodzi o te ustawienia, żeby były takie same. I przechodząc sobie tutaj, No to mamy to właśnie w bleedzie P D F only ustawione. Teraz możemy sobie też wybrać ten typ naszej książeczki, więc ten typ glossy będzie taki bardziej świecący, a matte będzie taki zbliżony do naturalnego właśnie wyglądu, więc ja sobie zostawię to tak jak jest. I teraz oczywiście tutaj my musimy sobie wykorzystać nasze te pliki, które sobie już pobraliśmy. I to wygląda w ten sposób, że tutaj w tym pliku P D F, już Wam pokazuję, mamy ten cały cover naszej ogólnie okładki, a tutaj paperback interior. W tym wypadku są to po prostu takie zwykłe, proste linie. Akurat u mnie ja bym musiał to przybliżyć, bo wcześniej właśnie widzieliście, że były jakieś błędy, ale tutaj jest normalnie ten cały zeszyt w kratkę, więc teraz w tym momencie wybieramy sobie właśnie ten cover tutaj, tylko że ja muszę to też w sumie wypakować do zwykłego folderu, więc też dosłownie sekunda. No i w tym wypadku wszystko już mamy wgrane. Następnie też trzeba zaznaczyć, czy nasza książeczka była stworzona przez sztuczną inteligencję, w tym wypadku nie, no bo my sami ją sobie tworzyliśmy. I teraz można sobie właśnie wybrać tą opcję, żeby zobaczyć, jak ta książeczka wygląda. Jeżeli chodzi o właśnie taki finalny proces, tutaj też musimy chwilę poczekać, żeby ten nasz podgląd też już był dostępny. Dosłownie chwilę nam to zajęło, zanim to wszystko się załaduje i dzięki temu teraz też możemy sobie sprawdzić, jak to będzie wyglądać. Mamy ten nasz już barcode, który tak samo jest tutaj wyświetlony i przechodząc sobie dalej będziemy mieli te wszystkie strony, które są tutaj dostępne na podstawie zwykłego zeszytu w kratkę. Dlatego teraz możemy sobie przejść dalej i w ten sposób zaraz będziemy mogli sobie przejść do ustawienia naszej konkretnej ceny. Tutaj też od razu się wyświetliły te wszystkie koszty, jeżeli chodzi o wyprodukowanie tej książki. Oczywiście my chcemy sobie sprzedawać tą książeczkę na cały świat i dodatkowo też tutaj można sobie wybrać jakąś konkretną cenę. Dla przykładu wybiorę sobie podobną cenę, jak tutaj na przykład ta książeczka kosztowała pięć dolców. Ja sobie teraz jeszcze szybko wpiszę Math Notebook, żeby zobaczyć, po ile oni inni tam sprzedają. Tak naprawdę ja mogę sobie wybrać randomową kwotę. Są nawet takie po dziewięć dolców, więc czysto teoretycznie ustawimy sobie to na jakieś osiem, coś w tym stylu, albo siedem i pół, taka w miarę przystępna cena. I teraz nam to wszystko obliczy, ile kosztuje właśnie wyprodukowanie tej książeczki. No i my w tym wypadku dostajemy sześćdziesiąt procent tej kwoty, która tutaj jest dostępna już po tych wszystkich kosztach produkcji, więc wynosi to około dwa dolce, no ale też dodatkowe gdzieś tam osiem, prawie że dziewięć złotych za stworzenie czegoś w dosłownie dziesięć minut. Jeżeli przytrafi nam się ten potencjalny klient, to też jest to dosyć ciekawa sytuacja. Oczywiście, jeżeli dalibyśmy za to większą kwotę, przykładowo dziesięć dolców, to zobaczcie, że też ta marża się u nas podnosi, no ale dla przykładu ja to sobie wystawię, tak jak mówiłem, za siedem i pół. Można sobie też ręcznie te inne kwoty tutaj ustawiać, ja teraz tego nie będę robił. No i w tym wypadku jeszcze trzeba poczekać te siedemdziesiąt dwie godziny, żeby nasza książka była dostępna do zakupu właśnie w Amazonie. No i na tej podstawie właśnie możemy sobie potem opublikować naszą książkę i poczekać, aż oni nam to zatwierdzą, ale w tym wypadku, tak jak ja Wam wcześniej mówiłem, ja tylko muszę sobie tutaj zapisać, no ja jeszcze nie zweryfikowałem swojego konta, jeżeli chodzi o podawanie takich podstawowych danych, gdzie na przykład chciałbym mieć tą wypłatę i tak dalej, więc tak samo te wszystkie podstawowe informacje trzeba podać. Tak samo jeżeli chodzi o te płatności, no to one będą dostępne w tej następnej stronie i dzięki temu już potem będziecie mogli sobie tutaj publikować te książki do potencjalnych właśnie tutaj kupujących. No i tak to mniej więcej wygląda, więc sam proces jest dziecinnie prosty. Oczywiście im lepiej stworzymy sobie tą książkę, tym lepiej. Potem można sobie tworzyć na podstawie tego template'a o wiele więcej produktów i jeżeli będzie taka sytuacja, że nasze produkty gdzieś tam będą się wyżej pozycjonować, to jesteśmy sobie w stanie oczywiście na tym tym więcej zarabiać. Tak samo zachęcam Was, żebyście się zapoznali właśnie z BookBoltem. Tutaj w tym wypadku jest o wiele też więcej dodatkowych funkcji. Można też tworzyć oczywiście bardziej zaawansowane te proste książeczki i tak samo korzystając sobie z kodu CzasToPieniądz macie taką zniżkę na dostęp do tego narzędzia, no bo tutaj akurat w tym wypadku to narzędzie też jest płatne, jeżeli chodzi o tą funkcję premium, ale też mają tutaj dostęp, jeżeli chodzi o BookBolta, do przetestowania sobie ich produktu przez około właśnie trzy dni. Tutaj jest ta opcja, jeżeli chodzi o ten premium, gdzie tam też są dostępne takie specjalne puzzle. Ja o nich też nie wspominałem, bo to jest bardziej zaawansowana funkcja, a ten podstawowy plan kosztuje około dziewięć dolców miesięcznie, ale tak samo można sobie przez trzy dni przetestować, czy takie narzędzie do tworzenia takich prostych książeczek i dodatkowego wyszukiwania sobie tego researchu, jeżeli chodzi o innych takich właśnie potencjalnych naszych konkurentów, jest dla Was. No to też w tym wypadku link do rejestracji na BookBolcie zostawiam Wam w opisie i to byłoby na tyle. Tak więc do zobaczenia, trzymajcie się, no i cześć!